Słodkaczki, z tej strony xNyamekx i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jak zginę, to stanę się dziewczyną, więc zapraszam do oglądania. Oto drugi parkour, jest to on po prostu czekolada, czekolada, więcej czekolady, po prostu multum czekolady. Wydaje się on być bardzo trudny. <laughs> Ojejku, ale ktoś to twórczo wymyślił. To faktycznie wygląda jak taka czekolada. Nie no, podziwiam po prostu, naprawdę pozdrawiam B S O S dziewięć, bo on stworzył ten parkour. Nie no, bym na to nigdy nie wpadł, na serio. Bo to jest tak twórczo zrobione, tak, takie kawałki czekolady, takie wielkie, ogromne ciastko. Nie no, bardzo mi się podoba pomysł, a więc po prostu gratuluję za twórczość, bo bym na to nie wpadł. Mi to... Dopiero teraz uważam, że to tak wygląda, bo nigdy jakoś na to nie zwracałem uwagi. O, skaczemy sobie po laserach. Kurczę, tutaj jakaś dziewczyna zginęła. Oj, fajnie. O nie, i znowu ta głupia smoła. Trzeba chyba, dla bezpieczeństwa będę skakał po czekoladzie, której jest tutaj po prostu strasznie dużo. Czekolada i więcej czekolady. Napiszcie w komentarzu czekolada. To byłoby fajnie. Dobra, a więc...
O lol, stałem się dziewczyną, no właściwie teraz to stałam. Mam takie... No jestem nawet dosyć ładna, mam taką śmieszną spódnicę, obcasy z jemiołą, to taka świąteczna. No teraz wyglądam nawet dosyć ładnie, ale wolałbym być chłopakiem. A więc chodźmy na kolejny parkour. Dobra, ja już jestem na parkurze i oczywiście nie zginę celowo, bo to byłoby trochę takie nie fair. Tutaj widzę, że mamy żółty klucz. No trochę dziwnie się nosi te obcasy. Są jakieś takie dziwne, ale chyba jakoś przeboleję. Tutaj mamy ten automat do kryształów, fajny. Wow! Okej. Spoko, sobie tutaj na tym poprzeskakiwać. Napiszcie w komentarzu, czy macie tą prestiżową spódniczkę, bo ja jej czasem używam głównie jak się nudzę. Kiedy jestem oczywiście chłopakiem, bo teraz nim nie jestem, jestem teraz dziewczyną, się stałem, gdyż zginąłem. Ojej, drip, nie lubię dripa. Nie na parkurze. Nie chcę zginąć, bo byłoby słabo. A ja nie ginę dlatego, że, nie, że jestem nie fair. Tylko dlatego, że po prostu jestem noobem w parkurach. Śmiesznie się biega tą taką spódniczką. Mogę dla was o niej nagrać i w ogóle o tych rzeczach świątecznych. Ale nie wiem, czy byście chcieli, bo już one nie są dostępne. O, to jest niemożliwy parkour. Ja przechodzę głównie trudne parkury, żeby nie było w komentarzach, że potem ja tylko takie łatwe przechodzę. I tutaj mamy tu takie super coś. Bierzemy sobie kryształ. O, spoko. Ojejku. Da się to na szczęście ominąć. Tak o. Ale jest trochę trudno. Dobrze, że się biega w tej spódniczce, ona robi taki śmieszny dźwięk, taki stukot obcasów, a więc jest spoko. Nie no, więcej śliskich bloków tutaj się po prostu dać nie dało. A te dziwne czaszki to wyglądają, jakby miały takie śmieszne fryzury. Tutaj chyba jest jakiś klucz, a wiadomo, że tak.
Bo to nie występuje bez powodu, chyba że po prostu stwórca chciał zmylić gracza. Aj! Ojej! Kolejny k- kryształ. I tutaj już chyba jest meta. Ale najpierw trzeba przejść to coś. Czego oczywiście chyba niezbyt... Czego oczywiście chyba mało kto lubi. Takie teraz coś do poskakania. O! Dobrze mi nawet poszło, bo jak na takiego nuba, to... Nie, proszę, nie mówcie. No to jest jakiś żart. A więc dobra, nie przyszedłem, więc to oznacza, że zginęłam, a więc...
Na szczęście znów się stałem chłopakiem. Te zginięcia to na mnie trochę tak źle wpływają, bo taka zmiana jest trochę dziwna. A to jest parkour taki żółty do bólu już, strasznie żółty. No, bolą oczy trochę również. I no, żeby było jasne, to żeby nie wzbudzać kontrowersji w innych, to jak już ja tam robię skina z tą spódnicą, która jest nawet dosyć fajna, to już robię dziewczyńskiego, no już tam, bo robię głównie jak się nudzę, bo nie mam co robić. Tam parę razy zrobiłem chłopaka z tą spódnicą, bo chciałem zobaczyć tylko, jak ona działa. A jeszcze na to nie wpadłem wtedy. Ojejku, co to w ogóle jest? A, już rozumiem. Bez utraty życia można tędy bezpiecznie przeskoczyć i se pójść tędy. No nieźle tutaj. Jest okej. Zobaczymy sobie to. Kurczę, prawie się zabiłem właśnie. Tam jest brama, na szczęście ja mam klucz. O, jest fajnie. Znaczy, tak brama wygląda, jakby była nieaktywna, ale ja mam klucz. Wiem swoje i ona mnie nie przechytrzy i tyle. O. Bardzo fajnie. Takie tutaj szkła i migotki kolorowe. No już tutaj bym wolał nie zginąć. Tutaj yy, wybieram trudne parkury. Staram się przynajmniej, bo żeby było też fair dla was, to ja jestem takim trochę noobem. No i trochę często ginę na parkurach, ale już chyba mi idzie coraz lepiej. Hejka, mistrz Zuzu. Idzie mi chyba coraz lepiej. O, będę się tak rozwijał i rozwijał. Aż w końcu będę praktycznie nieśmiertelny, tam będę ginął raz na odcinek, a nie tak jak teraz chyba po trzy. O! Oj, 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 co to jest? Co to jest? Uwaga! Nie chcę teraz zginąć. Czy to jest portal do mety? A nie, to chyba do tego czegoś, bo wygląda to dosyć dziwnie. No na pewno nie do mety, bo tego, bo tego czegoś tam ktoś nie dał bez powodu. Aha, i tego jest tak bardzo dużo, ale wydaje mi się, że wtedy już będzie meta. Bo tam widziałem rekordy, to tam chyba było tam dwie minuty i coś. Trzeba tutaj bezpiecznie skakać i może się uda jakoś to przejść. Bo jak zginę w końcówce, to się po prostu załamę.
O. Ups. To już ostatnie. Tylko że teraz to już jest trochę co innego. I trochę mi to na rękę idzie, bo to jest trochę łatwiejsze. Trzeba tylko po prostu tak biec jakby w bok. A więc okej. Migotki, kryształy, ciastka. I tak w kółko. Tu już pewnie jest meta. O! Jest. Halo. O. A więc widzimy się już na ostatnim parkurze. Sobie tutaj na ostatni parkour i jak zginę, wtedy się stanę dziewczyną znowu, to wtedy już wam się postaram pokazać tajemnicę, bo wydaje mi się, że ją chyba znalazłem. O, tutaj są takie czarne drabiny. Ujejoju! Ale mało by zabrakło. Tutaj tylko jedna osoba na tym parkurze. O, on się wydaje bardzo trudny, a więc zapewne zginę. Ale miejmy nadzieję, że nie. Oj. Kurczę, tutaj trzeba wykonywać duże skoki. O nie, znowu ten głupi drip. Znowu drip, ale fajnie by było, gdyby był klocek piksel. No dobra, nieważne, zginąłem, a więc tak.
Okej, więc jak jesteśmy w Nexusie, to musimy najpierw pozbierać klucze. O, wow, tutaj bałwanek. Sobie na niego będę zbierać. Jak już uzbieram sobie na rzeczy, na które potrzebuję, czyli na łopatę i na te buty i na bałwanka, to o nich nagram, co pewnie będzie za tydzień, jeśli uda mi się wylosować taką liczbę biletów, a jak nie, to pewnie w sobotę, a jak nie, to pewnie w ogóle, albo zresztą nawet nie wiem, ale więc nieważne. Mamy tutaj niebieski klucz, a więc teraz idziemy najpierw po czerwony, dalej w sensie, o, idziemy do tej takiej czerwonej, do tego czegoś, z czego wyjeżdża takie czerwone coś. I sobie wchodzimy, idziemy sobie pod wodą, pod wodą i dalej pod wodą, aż trochę mi się te obcasy blokują pod tą wodą. O, i tutaj bierzemy sobie czerwony klucz. Więc teraz idziemy po zielony, który się znajduje w tym takim smoku. Trzeba do niego tam pójść, o. A więc idziemy. Co potrwa trochę, bo trzeba iść przez wodę. A więc okej, o. I wracamy. Tutaj mamy smoka bardzo blisko. W ogóle ładny jest ten Nexus. Mogliby go zostawić, ale bo tamten tutaj się mi się nie podoba. To takie miasto. Ale nieważne zresztą. Tutaj mamy zielony klucz. I trzeba wziąć jeszcze jeden. O, tutaj duży kryształ mamy. O. I ten, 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 jak on się nazywa? Ten klucz jest tak ukryty dosyć dobrze.
W porównaniu do innych. Trzeba się wspiąć na ten taki latający pojazd. O! Jak mamy tutaj coś takiego, to się za nami, za tym ukrywa fioletowy klucz. Wchodzimy tędy i teraz idziemy do takiego dmuchanego zamku, że tak to nazwę, który jest tutaj. I tutaj, wydaje się, że on jest taki spokojny, ale nie. Tu w jego boku są bramy. Wchodzimy sobie do wody. Mamy tutaj ta, ta i ta i jest tajemnica. W świecie V I P jeszcze go aktualnie nie wiem, gdzie jest, ale jak się dowiem, to być może o tym nagram. Ale nie jestem pewien. A więc ja już Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba i łapkę w górę, a ja się już z Wami żegnam. Pa, pa, kotki!